Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. Mapy myśli. Na jednej kartce zebrane myśli, wokół tematu rozrzucone słowa, obrazy i grafiki. Jak jakiś kwiat we włosach wpleciony, tak i ta wiedza w głowie zostaje i cały mózg dotyka. Zrób ją sam. Namaluj, narysuj, pokoloruj, pogrupuj i podkreśl. Połącz coś w grupy, dodaj relacje, pokaż hierarchię, bądź kreatywny, schludny i przejrzysty. Lekcja z dzisiaj? Mapa myśli jest narzędziem do skutecznego uczenia się, zapamiętywania i notowania. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!